Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł jest o tym, jak prawidłowo przygotować samochód do sezonu letniego, jakie środki należy podjąć, aby zapewnić jakość samochodu na długie podróże w upale. Na końcu artykułu wideolifehak o tym, jak przygotować samochód na lato. Artykuł jest o tym, jak prawidłowo przygotować samochód do sezonu letniego, jakie środki należy podjąć w celu zapewnienia wysokiej jakości pracy samochodu podczas długich podróży w upale. Na końcu artykułu znajduje się wideo lifehack o tym, jak przygotować samochód na lato. Po śnieżnej i mroźnej zimie nadeszło długo wyczekiwane lato. Jak zawsze, ptaki, które powróciły z ciepłych krajów, przyniosły ze sobą miłe niespodzianki pogodowe. Gorące letnie słońce staje się coraz bardziej pewne. Zmotoryzowani muszą przygotować swojego żelaznego konia na letnie podróże. Wkrótce w większości regionów na dwa do trzy miesiące zagoszcza upały. Aby uniknąć awarii spowodowanych upałami, warto już teraz zadbać o stan techniczny swojego pojazdu. Jest jeszcze czas, aby sprawdzić i przygotować samochód na gorące letnie miesiące. Niektóre wskazówki są dość proste, ale nie oznacza to, że możesz je po prostu zignorować, będziesz tego żałować, jeśli ulegniesz awarii w trzydziestostopniowym upale. Niektórzy ludzie są przekonani, że zimowe mrozy powodują więcej szkód w samochodzie niż letnia pogoda, ale nie jest to do końca prawda. Elektryka i elektronika. Wysokie temperatury powodują rozszerzanie się przewodów, co może czasami powodować pękanie styków. Przed letnimi podróżami zaleca się sprawdzenie układu elektrycznego. Na szczególną uwagę zasługuje sekcja zasilania, układ zapłonowy. Słabe połączenie styków może doprowadzić do pożaru. Świece należy wymieniać co dwadzieścia do trzydziestu tysięcy kilometrów. Ciepło niekorzystnie wpływa na zdrowie akumulatora. Zaleca się pełne naładowanie i całkowite rozładowanie akumulatora raz na jakiś czas. Przed dłuższą podróżą warto sprawdzić stan naładowania. Jeśli odbiega on od wartości zalecanych przez producenta, należy pomyśleć o jego wymianie. Podworze. Podczas jazdy po autostradzie wiejący wiatr chłodzi podworze pojazdu. Jednak po zaparkowaniu bezpośrednie światło słoneczne nagrzewa się i destrukcyjnie wpływa na wszystkie elementy gumowe, silentbloki, węże, uszczelki i i tym podobne. Te niewidoczne awarie można wykryć za pomocą testów stanowiskowych. Specjaliści stacji obsługi mogą zdiagnozować klocki, tarcze, poziom płynu hamulcowego. Elementarne oznaki niezadowalającego stanu hamulców można wykryć samodzielnie. Na przykład zbyt lekkie lub wręcz przeciwnie, mocne naciśnięcie pedału hamulca. Przesunięcie pedału hamulca w górę lub w dół w stosunku do jego normalnego położenia.
Pojawienie się świecącej kontrolki na desce rozdzielczej powinno rozwiać wszelkie wątpliwości. Oznacza to, że czas udać się do warsztatu. Sprawdzanie ciśnienia w oponach. Nawet nawierzchnia asfaltowa topi się w wysokich temperaturach. Palas słońce może również zaszkodzić oponom. Istnieje korelacja, każde dziesięć stopni wzrostu temperatury zwiększa ciśnienie w oponach o siedem setnych A T M. Warto regularnie kontrolować ciśnienie w oponach za pomocą pompki z manometrem i sprawdzać je z zalecanym przez producenta samochodu. Zbyt wysokie ciśnienie w oponach prowadzi do ich przyspieszonego zużycia. Ponadto niekontrolowany wzrost ciśnienia powoduje niszczenie gumy. Długa podróż w letnim upale powoduje nagrzewanie się gumy i wzrost ciśnienia. Aby uzyskać prawidłowe dane, należy odczekać kilka godzin po długiej podróży, a następnie zmierzyć ciśnienie w oponach. Korzystając z samochodu przez cały rok, siła rzeczy trafiamy na sezon pęknięć i wybojów, po prostu nie sposób nie wpaść w te pułapki. Każdą dziura na drodze może spowodować uszkodzenie tarczy koła. Z czasem na tarczach gromadzą się mało widoczne wgniecenia, które przyczyniają się do szybkiego zużycia gumy. Należy uważnie monitorować stan tarcz, a w razie wykrycia problemu skontaktować się z warsztatem świadczącym usługi naprawy i renowacji tarcz. Należy sprawdzić dostępne części instalacji elektrycznej pojazdu. Należy sprawdzić mocowanie akumulatora, ponieważ mogło się ono poluzować przez zimę i uszkodzić akumulator. Płyn chłodzący i czyszczenie po zimie. Sprawdź stan układu chłodzenia. Podczas upałów niezwykle ważne jest, aby układ chłodzenia silnika działał prawidłowo. Nieprawidłowo działający układ lub niewystarczająca ilość płynu chłodzącego mogą spowodować przegrzanie, uszkodzenie silnika. Na półkach salonów samochodowych znajduje się szeroka gama płynów chłodniczych, skoncentrowane roztwory do samodzielnego dostosowania. Do wymaganej konsystencji przy użyciu wody destylowanej lub gotowe do użycia kompozycje. Przed dokonaniem ostatecznego wyboru warto zapoznać się z zaleceniami producenta samochodu zawartymi w instrukcji obsługi i książce serwisowej. Najlepiej stosować płyn chłodzący zalecanej marki. Ale jeśli nie jest to możliwe, konieczne jest przyjęcie jak najbliżej zalecanej marki. Zima nasze drogi S A sumiennie posypywane piaskiem, mieszankami soli, chemicznie aktywnymi środkami przeciwobłodzeniowymi. Agresywnie wpływają na samochód, ślady zimowych prezentów budowniczych dróg mogą pozostać na podworzu i wałach napędowych. Aby zapobiec korozji i utlenianiu części, należy usunąć pozostałości zimowego brudu. Przez zimę wszędzie gromadzi się kurz i brud. Na szczególną uwagę zasługuje przestrzeń pod maska. Aby zapewnić swobodny dostęp powietrza do silnika, należy oczyścić chłodnicę. Klimatyzacja, filtr kabinowy, wycieraczki i lakier. Przed naprawdę gorącymi dniami warto sprawdzić działanie układu odpowiedzialnego za mikroklimat w kabinie pasażerskiej. Niestety, ludzie przypominają sobie o klimatyzacji dopiero wtedy, gdy przychodzą upały. A wtedy okazuje się, że nie chłodzi ona powietrza w kabinie. Lepiej serwisować klimatyzację, zanim staniemy w korku w gorącym salonie.
Najczęstsza przyczyna nieprawidłowej pracy klimatyzatorów jest niewystarczająca ilość freonu, czynnika chłodniczego. Wyspecjalizowany warsztat, który może zdiagnozować i napełnić klimatyzację samochodowa, pomoże naprawić sytuację. Podczas korzystania z klimatyzacji należy pamiętać o zaleceniach lekarzy, że różnica temperatur między kabina a ulica nie powinna przekraczać ośmiu stopni. Zimne powietrze skierowane na nogi może powodować skurcze, co nie jest zgodne z prowadzeniem pojazdu. Ponadto uruchomiona klimatyzacja zwiększa zużycie paliwa o dwadzieścia procent. Należy również wymienić filtr kabinowy. Jest to szczególnie ważne dla osób podatnych na nadreakcje alergiczne. Przenikanie pyłków lub kurzu do kabiny może powodować alergię. Jeśli jednak filtr jest w zadowalającym stanie, nie ma sensu wymieniać go profilaktycznie. Zimowe warunki pogodowe mają szkodliwy wpływ na zdrowie wycieraczek. Wiosna nigdy byśmy nie pomyśleli, że trzeba je wymienić. W wyniku niskich temperatur i zamarzania gumowa powłoka pike i zużywa się. A podczas letnich pryszniców to właśnie wycieraczki zapewniają widoczność i bezpieczeństwo. Ich wymiana nie będzie trudna, konsultant w sklepie dobierze odpowiednie, a instrukcja wymiany wycieraczek jest bardzo prosta. Agresywne promienie ultrafioletowe i podczerwone negatywnie wpływają na lakier karoserii. Aby zapobiec przedwczesnemu starzeniu się powłoki po umyciu samochodu, jego nadwozie powinno być pokryte specjalna kompozycja ochronna na bazie wosku. Skórzane wnętrze również wymaga zabezpieczenia przed pekaniem. Zestaw dżentelmena. Bez względu na to, jak bardzo ty i twój samochód jesteście przygotowani na letnie niespodzianki, posiadanie minimum rzeczy potrzebnych w podróży pozwoli ci sprostać wszelkim drogowym niespodziankom. Przed podróżą sprawdź, czy masz przy sobie telefon i jego ładowarkę, pompkę, najlepiej nożna, na wypadek awarii instalacji elektrycznej. W samochodzie butelkę wody pitnej i minimalny zestaw narzędzi. Sprawdzona i skompletowana apteczka pierwszej pomocy to konieczność. Większość układów nowoczesnego samochodu osobowego może zostać sprawdzona wyłącznie przez profesjonalistów dysponujących specjalistycznym sprzętem. Istnieją jednak inne rzeczy, które można sprawdzić samodzielnie, takie jak płyny technologiczne pojazdu. Wyciek płynów w nowoczesnym samochodzie to rzadkie zjawisko, ale i tak warto sprawdzić ich stan, zwłaszcza jeśli czeka nas długa podróż. Co więcej, nie jest to bardzo trudne. Ciśnienie w oponach również można sprawdzić samodzielnie. Jeśli na pompie nie ma manometru, należy go kupić. Lepiej kupić niedrogi manometr, niż później kupować nowy komplet opon z powodu przyspieszonego zużycia starego z powodu zwiększonego ciśnienia w oponach. Diagnostyka bardziej skomplikowanych systemów powinni zająć się specjaliści z serwisu samochodowego lub warsztatu samochodowego.
Nowoczesne samochody nie są dużo mniej skomplikowane niż statki kosmiczne sprzed dwudziestu lat. Odstępy czasowe między przeglądami znacznie się wydłużyły, a producenci samochodów zalecają przejechanie piętnastu tysięcy kilometrów. Niektóre modele nie zapewniają nawet możliwości samodzielnego sprawdzenia poziomu oleju, nie ma tradycyjnego bagnetu, a dane z czujnika można uzyskać jedynie za pomocą specjalnego sprzętu. Samodzielna naprawa wielu jednostek zawierających płyny jest nierealna, więc nie ma możliwości sprawdzenia poziomów. Do nadejścia prawdziwego gorącego lata pozostało już tylko kilka dni. Dlatego nie warto zwlekać z przygotowaniem samochodu do letnich podróży, by nie znaleźć się na rozgrzanej autostradzie lub w dusznym korku z niesprawnym autem. Sugerowane wskazówki są proste, ale pozwolą uchronić się przed stresem i stratami finansowymi. Wideo lifehack o przygotowaniu samochodu do lata.